Zauważyłem, że bardzo podobiliście pana mięsko, a to oznacza, że musimy ponownie go odwiedzić, ale nie w taki zwyczajny sposób. Poleć mi, że jestem Sowska, jest kolejność z kolejność Mr. Meat i dzisiaj zagramy sobie na trybie ekstremalnym. Zrobiłem sobie już małe rozeznanie w tej kwestii i okazuje się, że ta gra nie jest aż tak ciężka, jak mogłoby się wydawać, ale wciąż to nie będzie proste wyzwanie. I w związku z tym przypomniałem sobie, że faktycznie trzeba przejść grani w trybie ekstremalnym po tym jak była ta aktualizacja, no bo ostatnio się nie udało, więc jeżeli chcecie, żebym ponownie podjął się tej próby, to strzelajcie! Zwróćcie pensję w górę i dobijcie do 20 tysięcy I polecam zasubskrybować kanał i kliknąć w dzwoneczek, żebyście mieli powiadomienia Żebyście takie nie przekapili. A teraz nie przedłużając, wchodzimy do rozgrywki I mam nadzieję, że pokonamy Pana mięsko, chociaż go się najmniej obawiam Najgorzej będzie Ze świnią, ponieważ jak robiłem rozeznanie To zauważyłem, że świnia chyba jest szybsza niż była A i mamy dodatkowe zamki Co na pewno nie będzie Ułatwienie ma, ale w tej grze w przeciwieństwie do grani mamy wszystko praktycznie pod ręką. Jeżeli już mamy jedną rzecz, to wszystko idzie jak spłatka. Ale teraz musimy standardowo tutaj to porozwalać i wejść do środka, ale zauważyłem, że bardzo dobrym pomysłem jest od razu, że wyrzucić broń w tym miejscu i sobie już grzecznie wejść. Tutaj akurat dla nas nic nie ma, też sobie otwieram na start. Czy tutaj coś nie jest dla nas? Mamy oczywiście jedną rzecz, którą jest młotek, i nie wiem, czy on jest na zewnątrz. Chyba poszedł na zewnątrz, bo. Tak, poszedł na zewnątrz. I chyba teraz pójdzie tutaj. Ja muszę przejść tędy, bo teraz podłoga skrzypi w tym trybie. Tutaj jest jedna rzecz, którą będę musiał ale potrzebuję do tego rękawicy. I teraz patrzcie to. Cyk. Cyk. I dawaj mi go tutaj. Hopa! I już byłoby po mnie. Dlaczego to zabieram znowu? Skoro on już i tak dawno śpi. E, ano dlatego, że tutaj jest jedna bardzo ważna rzecz, którą chciałbym sobie zrzucić. I jest tutaj na szczęście. E, jednak trzeba trochę wyżej wycelować, żeby to zrzucić. Pyk! Pięknie udało się. E, niestety amunicja nam się tutaj na nowo nie zrespi. Ja sobie to szybko zostawię w tym miejscu. Już tego ostatnio, ale chyba nie komentowałem zbytnio tego zaleziska, ponieważ byłem zbyt skupiony na tym, żeby to w ogóle przejść. Ale teraz tak. Mamy jedną ważną rzecz. Tutaj jest kolejna ważna rzecz. Więc mamy już tak naprawdę otworzone chyba wszystko, co bym chciał otworzyć potrzebowali jeszcze kodu tego kluczyka jednego i nie wiem czy chyba nie skoczę sobie po amunicję zaraz do odmuchawki. Bo on się zaraz o już się obudził, już się obudził cholera. Więc dobrze by było znaleźć resztę przedmiotów. Zresztą mam na myśli wszystkie kluczyki. Potrzebujemy niebieskiego, czerwonego oraz y, tego złotego. K klawisza. Jest <gry> sprawdziłem, tylko czytaj na dole tego przypadkiem nie ma, więc y, spójrzmy. Tak, jest y, do tej kłódki. To dobrze. Przyda nam się ta informacja. Tu od razu zawsze w lewo schodzę, bo nigdy nie wiadomo, gdzie on się pojawi. Hmm. Najlepiej by było, gdyby wyszedł na dwór. Czasami nie wiadomo, z której strony on do nas przyjdzie. Eee, no właśnie, on teraz będzie chwilkę sobie chodził. Potrzebujemy oczywiście jeszcze tych kombinerek do podcinania kabelków. Gdzie on pójdzie? No, Nosz... Gdzie ty możesz teraz iść? Użyłbym tej puszki, no ale tutaj nie ma ekwipunku, który byśmy mogli sobie podmieniać cały czas. Jeszcze jest taki sposób. I my od razu się tutaj będziemy kierować, bo on sobie poszedł tam. Jak się teraz zamykam te drzwi i dopuścę amunicję do dmuchawy? I to już jest ostatnia, niestety. I na razie sobie to wszystko pootwieram żeby nie marnować czasu. W jaki sposób nie marnować? Ano, standardowo. Chciałbym jak najpóźniej tego użyć, dobra, to tu już chyba jest. Albo i nie ma, nie ma, nie ma, dobra. Wszedłem specjalnie na łóżko, ponieważ tutaj podroga skrzypi. To raz faktycznie musiałem zrobić, ponieważ bez tego byśmy tutaj spędzili dobrą godzinę i nie wiadomo czy on nie poszedł teraz tam, a tamtych drzwi nie otwierałem a on jest szybki, trzeba uważać na to co się robi, nie wiem gdzie on teraz był, O, jednak był tutaj dobrze, to sobie zostawiam już w tym miejsce, bo mi to nie będzie potrzebne, mamy 40 sekund na to by wszystko tu sobie poogarniać tu nic nie ma, tu nic nie ma dla mnie, więc idę od razu po kod, który mam nadzieję będzie tam gdzie się go spodziewam, chociaż wiecie co, na razie może tutaj sobie potwieram wszystkie szafeczki żeby później już tutaj nie chodzić 5 razy, bo... Jest kod, nie ma kodu w tym miejscu. Zazwyczaj jest tutaj, a jak nie tutaj, to można go jeszcze znaleźć w innej szafeczce. Tutaj też nic, są już kombinerki, a czy obcęgi. To ja sobie je wyrzucę na zewnątrz. Na razie tutaj. I teraz tak, tutaj jeszcze czegoś potrzebowałem. Dokładnie mówiąc tego... I jeżeli on się jeszcze nie obudził to mamy szczęście jak się obudził to już nie mamy szczęścia ale on ma chyba jakieś dziwne zachowania bo jak ja go ostatnim razem bo jak ja ostatnim razem zamykałem drzwi przed nosem temu człowiekowi to on po prostu przestał mnie gonić co było dziwne ale teraz tak wchodzimy na to miejsce pyk skok i teraz tylko tutaj schodzimy mamy rękawice no to już mamy kolejną rzecz która będzie na potrzebna bo to co tam widzieliście właśnie w, w wannie to jest coś, czego będziemy potrzebować Zabieramy pistolet I znowu go wyłączamy Halo Tyk e, Gdzie zostawiłem te rzeczy? Tutaj gdzieś to było, nie? Gdzieś tutaj to było, na pewno, okej, okay, dobra, wszystko mamy Wszystko mamy, to teraz tylko trzeba Tędy przeskoczyć, tutaj e, zostawić te obcęgi, zabieramy zaraz rękawice, tylko napięciłem sobie ten klucz do kłódki wziąć i już będziemy mogli, nie, nie ma go tutaj gdzie ja go widziałem? Aha, na dole go widziałem, dobra, bo są chyba trzy miejsca w których możemy ten klucz znaleźć i jedno z nich jest właśnie na lodówce, dlatego teraz szybko tutaj sobie trzeba zejść, później sobie pozbieramy wszystkie bronie i będziemy w domu, te drzwi zamknę na razie i teraz tak, czego jeszcze potrzebujemy? No na pewno tego kodu a ja kodu jeszcze nie znalazłem nie idzie i to może być problem, jest kluczyk do auta, to oznacza, że mamy kolejny klucz, którym możemy coś zrobić, pyk, tu nie było tego kodu, nie było tego kodu, yy, klucz niebieski jest, jest, to super. To mamy prawie wszystko, tutaj kodu też chyba nie znajdę. Hmm. Myślę, gdzie on by mógł być, może na górze by był? Jak on teraz sobie szedł, to bym sobie na górę wskoczył. Chyba tam poszedł. Mógł tam nie pójść, ale ja sobie zostawię drogę ucieczki na później. Mm, albo wiecie, co nie ten kluczyk, teraz ja sobie inaczej naszej zgarnę. Poskoczymy na górę. Wyskoczę tędy. I niebieski kluczyk sobie też zostawię gdzieś tutaj. Tutaj sobie pochałasujemy, pyk, i cyk, i zrobione, mamy to, teraz sobie tutaj wskoczę, zobaczycie, że tego kodu nie ma, a, ale go nie ma, hmm, z lokalizacji kodu, gdzie on by mógł jeszcze być, bo on zazwyczaj jest w jakichś szafeczkach, które się otwierają, i nie wiem, czy ja wszystkie już w kuchni otworzyłem, czy też nie. A skoro naszego ziomeczka tutaj nie ma, to ja bym sobie z wielką chęcią skorzystał z tego pistoletu. Mam nadzieję, że nasz kolega Igor obecnie mnie nie widzi. Ale w razie czego mam broń, która jest naładowana i gotowa do wystrzału, gdziekolwiek on jest. Mm, to ja sobie w tym czasie, skoro mamy już taką możliwość, przeszukam po prostu te wszystkie miejsca, w których moglibyśmy gdzieś to znaleźć. On chyba mnie nie usłyszał. E, te szafeczki wszystkie są potwierane. Tutaj raczej nic już nie będzie. Chyba, że w lodówce. Nie, w lodówce tego nie ma sobie na później otworzę Mogę go nie trafić To byłby problem, oczywiście zostawiam sobie tą rzecz e, tutaj żeby miał w razie czego Szybki dostęp do tego mm, I myślę, że już mogę po Co po niektóre rzeczy pootwierać Ale najpierw może już pójdę Na tą górę, żeby ona była całkowicie z głowy Tylko zabieram rękawice Bo jak już nie będzie trzeba wchodzić na górę To będziemy mieli Naprawdę jedną z najtrudniejszych rzeczy za nami, tutaj to sprawdzałem. O, nie sprawdzałem. Dobra, to jest kod, to zaraz sobie go ogarniemy. Tylko sobie to zostawię tutaj, żeby to wszystko sobie grzecznie podrzucać. Zabieramy kod, zabieramy kod. Cyk, tutaj też coś sprawdziłem. Nie, tu już, nic już nie było. Tu cyk otwieramy. Komórkę wyrzucamy, zanim nie... ludzie zaspamują. Pyk, to zamykamy. I tutaj teraz tylko trzeba spiecie na tak. Dać na zewnątrz, uspać go znowu na te parę sekund i będzie dobrze, muszę sobie zebrać to okrągły klucz. I to już będzie prawie wszystko. A teraz nie pytam, ile razy strzeliłem do niego. Chyba tylko dwa, a jeżeli tylko dwa, to mam jeszcze jeden nabój, i mogę go jeszcze spróbować na chwilkę wyłączyć. Jak się nie uda, no to po prostu będę chyba sobie hasał po cichutku z jednej strony na drugą. I najlepiej by było, gdybym go spróbował uspać na górze. Mamy jeszcze nabój, mamy nabój, to mogę bezpiecznie zeskoczyć, wziąłem sobie pistolet. Cyk! Jestem przygotowany... ...na jego wizytację. Muszę też pamiętać... ...że jedną z rzeczy, jaką trzeba zrobić... ...to cofnąć się jeszcze z tymi obcęgami... ...do poprzedniej lokalizacji, A tak. Ee, klucz do łańcucha, klucz do kłódki... Okrągły klucz, palnik i na deski do wyciągania gwoździ. No to wszystko. Hmm, wiecie co? No, no teraz nie ma go w pobliżu. Um, musiałbym gdzieś pohałasować daleko, no bo to bez sensu jest, żebym teraz marnował sobie tą szansę, no ale dobrze. To ja teraz szybko sobie z tymi obcęgami spróbuję poradzić, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. Dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia słodko. Dobra, chyba się udało. O ile dobrze liczyłem. Fyk. I pyk. To już ostatnia rzecz, której potrzebowałem. E, tak, ostatnia. To idziemy tutaj. Mam nadzieję, że Knura w pobliżu nigdzie nie ma. On jest najgroźniejszy ze wszystkich. On jest straszny. E, tak, to schodzi. Miem nadzieję, że nas nie słyszy. Jak nas usłyszy, to już kaplica. Już raczej mnie dorwie i... Trzeba będzie się. by dostać. O, nie zauważył mnie. E, to dziwne, ponieważ raz mnie tutaj zauważył, nie wiem jakim cudem, ale przy ścianę nie może widział, może jakaś była tam, wiecie, szczelina z pikseli i po prostu mnie wykrył, no ale teraz mnie nie zauważył, to super. To jeszcze w pierwszej nocy się uda. Rozumiecie to, Ginąłem... jak jakaś oferma w, w normalnym trybie, a teraz zrobię tryb ekstremalny w pierwszej nocy. To jest coś, to jest, to jest, to jest, jest kurcze. Skill. Dobra, zabieramy palnik. Nie wiem, czy on po prostu nie przyszedł, bo nie usłyszał czegoś tutaj, ale mam nadzieję, że nie. Świnki też nie ma. Palnik jest nam potrzebny do tego. Sukcie, udało się. Mam nadzieję, że tego nie usłyszał? Jak usłyszał, no to się muszę cofnąć. I naprawdę żałuję, że nie zbindowałem sobie tego jednego chowania się. Kurczę, ile mamy tych rzeczy tutaj. Ale jest jedna rzecz, którą według mnie powinni zmienić twórcy gry. Powinni zmienić czas, na jaki on jest uspany w trybie ekstremalnym. Bo to według mnie jest stanowczo za dużo. Wiecie co, obcęgi to chyba był zły pomysł. Ponieważ ta deska spadnie i będzie hałasować, więc na razie sobie je zostawię tutaj. Supcio. No i prawie pokonaliśmy go, no. no easy cutka, można byłoby to zrobić szybciej na pewno. Jeszcze drzwi zamknął, więc nas nawet nie zauważy. Co jest super. Ale tak, udało się. Pokonany. E, chyba wszystkie to były klucze. Znaczy, mam nadzieję, że wszystkie, że o niczym nie zapomniałem, dobra. Zaraz tu będzie, więc ja muszę przejść tędy. Tu. Obcęgi. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Spodziewałem się, że spędzę tutaj dzisiaj przynajmniej pół godziny. Jak w Granik, nie trzeba wszystko przemyśleć. Ale udało się. Zero śmierci. Zero śmierci. Teraz tylko wychodzimy. Krótka kasynka. Gratulacje! Udało Ci się ukończyć grę. Mimo to, dalej będziemy ją ulepszać i dodawać nowe treści. Jeżeli Ci się spodobało, wystaw swoją opinię, klienci poniżczyk dziękujemy. No fajnie! To była szybka gierka, tryb ekstremalny, czyli ten najcięższy ze wszystkich, które są tutaj. Eee, nawet nie, nie musiałem ginąć. Myślę, że dałoby radę to zrobić jeszcze szybciej, ale to już tylko zależy od tego, jak nam się przedmioty poustawiają. Ja mam nadzieję, że wam się spodobało! Po zobaczenia kolejnym razem i cześć!